Leith, musimy się spotkać. Mam pomysł, który może zmienić wszystko.
Co się dzieje, Elliot? Wszystko w porządku?
Nie, nic nie jest w porządku od kiedy, od kiedy jej nie ma, ale może być... Znalazłem sposób, by upamiętnić Poppy.
Elliot, wiem, że to trudny czas. Jak mogę pomóc?
Stworzyłem projekt Lalka Poppy Playtime. Będzie pierwszą z nowej linii zabawek, które będą interaktywne jak nigdy wcześniej. Dzieci ją pokochają.
To brzmi jak dobry pomysł na biznes, ale czy na pewno to pomoże ci się uporać z żałobą?
To nie jest tylko biznes, Leith. Myślę, że możemy pójść dalej. Znacznie dalej.
Co masz na myśli?
Te nowe polimery, nad którymi pracuje dział R and D, połączone z moimi badaniami nad psychoaktywną tkanką, możemy stworzyć coś więcej niż zwykłą lalkę.
Elliot, mówisz o czymś więcej niż zwykłej zabawce? To brzmi o niepokojąco.
Zabawki, które naprawdę mogą reagować na dzieci, które mogą się uczyć, które mogą żyć. Wyobraź sobie to. Poppy będzie pierwszą. Jej twarz będzie wszędzie.
Myślę, że powinniśmy o tym porozmawiać osobiście. Możemy się spotkać w laboratorium jutro o ósmej?
Tak, przynieś wszystkie dokumenty dotyczące eksperymentów ze sztuczną inteligencją. I Leith, nikomu o tym nie mów, jeszcze nie. To będzie rewolucja w przemyśle zabawkarskim.
Oczywiście, a co z radą nadzorczą? Będą mieli pytania o fundusze.
Powiedz im, że pracujemy nad przełomową technologią, która przyniesie Playtime Co dominację na rynku. Szczegóły zostaną ujawnione, gdy będziemy gotowi. Zaufaj mi, Leith, to będzie największe dzieło mojego życia.
Zawsze ci ufałem, Elliot. Do jutra.
I jeszcze jedno, skontaktuj się ze Stellą Greyber z Playcare. Powiedz jej, żeby przygotowała akta dzieci z nieuleczalnymi chorobami. Jej doświadczenie w pracy z sierotami będzie nieocenione.
Stella? Rozumiem, ale... Elliot, musisz być ostrożny. To wrażliwe dane.
Wiem, ale to wszystko dla większego dobra. Te dzieciaki zasługują na radość, na prawdziwego przyjaciela. Poppy może być pierwszą z wielu takich przyjaciół.
Okej, zobaczę, co da się zrobić. Porozmawiam również z Eddiem Rittermanem z działu badań. Jego umiejętności utrzymania tajemnicy będą kluczowe.
Doskonały pomysł. Eddie jest idealny do tego projektu. Dzięki, Leith, ty jedyny mnie rozumiesz. Do jutra.
Harley minęło już trochę od śmierci Elliota, więc przejrzałem jego akta. Jego pomysły były bardziej ambitne niż sądziłem. Musimy o tym porozmawiać.
Co znalazłeś? Myślałem, że projekty były zamknięte po jego śmierci.
Oficjalnie tak, ale jego notatki o transferze świadomości to jest przełomowe. Myślę, że powinniśmy kontynuować, ale w tajemnicy.
Leith, to brzmi ekstremalnie ryzykownie. Rada nie zaaprobuje takich eksperymentów.
Rada nie musi wiedzieć wszystkiego. Twoja koncepcja Bigger Bodies jest idealna do tego projektu. Poppy Playtime osiągnęła ogromny sukces jako zwykła lalka. Wyobraź sobie, co moglibyśmy osiągnąć, gdybyśmy poszli krok dalej.
Czekaj, skąd wiesz o Bigger Bodies? To tylko teoretyczny koncept w moich prywatnych notatkach.
Elliot zbierał informacje o wszystkich projektach, nawet tych, o których myślałeś, że nikt nie wie. Wiedział, że twoje badania nad przeniesieniem świadomości do większych struktur mogłyby zrewolucjonizować jego plany.
Eksperymentowanie na ludziach? Na dzieciach? To nieetyczne i nielegalne.
To nie tak. Nazwij to terapią. Dzieci z nieuleczalnymi chorobami, bez nadziei. Moglibyśmy dać im nowe życie, tak jak Elliot chciał dla swojej córki.
Leith, posłuchaj siebie. Czy ty naprawdę mówisz o wykorzystaniu mojej koncepcji Bigger Bodies do przenoszenia świadomości dzieci do zabawek?
Mówię o ratowaniu istnień, o dawaniu drugiej szansy. Technologia Ludwiga już działa, częściowo. Potrzebujemy tylko więcej badań i twojego nadzoru nad całym procesem.
A co z bezpieczeństwem? Z etyką? Z prawem?
Prawo zawsze pozostaje w tyle za innowacją. Pomyśl o korzyściach, o przełomie naukowym. Eddie Ritterman już pracuje nad utrzymaniem całego projektu w tajemnicy.
Zaangażowałeś już szefa działu badań? Bez mojej zgody?
Potrzebowaliśmy kogoś, kto zapewni dyskrecję. Eddie jest w tym najlepszy.
Jakie są twoje plany?
Rozpocznijmy od projektu jeden jeden siedem zero. Huggy Wuggy będzie idealnym kandydatem dla twojej koncepcji Bigger Bodies. Duża struktura, łatwa do adaptacji na złożone systemy nerwowe.
Huggy, ta niebieska maskotka dla dzieci, chcesz ją zmienić w co dokładnie?
W pierwszą w pełni świadomą zabawkę Stella Greyber z Playcare już wytypowała potencjalnych kandydatów. Dzieci, które nikt nie będzie szukał.
Stella jest w to zamieszana? Jak mogła się zgodzić na coś takiego?
Stella rozumie większy cel. Tak jak Eddie, potrzebujemy tylko ciebie. Twojej wiedzy neurochirurgicznej i koncepcji Bigger Bodies.
O mój Boże, ten plik, który przesłałeś, to, to niemożliwe. On naprawdę to zrobił?
Częściowo transfer był niekompletny, ale teraz mamy lepszą technologię i jesteś lepszym neurochirurgiem niż on kiedykolwiek był. Twoja koncepcja Bigger Bodies to brakujący element.
Kto był pierwszym eksperymentem?
Nie chcesz wiedzieć.
Powiedz mi.
Córka Ludwiga, pierwsza Poppy.
Masz rację, nie chciałem tego wiedzieć, ale rozumiem teraz jego motywację.
Więc pomożesz. Będziesz nadzorował całą inicjatywę Bigger Bodies?
To, co proponujesz, to nawet nie wiem, jak to nazwać.
Nazwij to przełomem stulecia, sławą, fortuną, nazwij to jak chcesz. Ale potrzebuję twojej pomocy. Potrzebuję głównego naukowca Bigger Bodies.
Jakiego pacjenta masz na myśli?
Jest chłopiec w Playcare, Thomas Clark, dziewięć lat, nieuleczalny guz mózgu. Rodzice już się z nim pożegnali. Może dać mu nowe życie, jako Huggy.
Nie mogę uwierzyć, że to rozważam, ale załóżmy, że się zgodzę. Jak to miałoby działać?
Jutro wieczorem, laboratorium podziemne, przygotuję wszystko. Potrzebuję tylko twojej wiedzy neurochirurgicznej i nadzoru nad Bigger Bodies.
To szaleństwo, Leith, ale fascynujące szaleństwo. Co z innymi pracownikami?
Tylko ty, ja, Stella, Eddie i dwóch zaufanych techników. Oficjalnie to zwykły test prototypu Huggy, nic więcej.
Okej, ale jeśli coś pójdzie nie tak, wychodzimy z tego natychmiast.
Zgoda. I Harley? Dzięki. Wiem, że Elliot byłby dumny.
Leith, musimy porozmawiać o eksperymencie jeden jeden siedem zero. Coś jest nie tak z moim projektem Bigger Bodies.
Co się dzieje? Myślałem, że transfer się powiódł?
Technicznie tak, ale Huggy zachowuje się dziwnie. Nie reaguje na podstawowe komendy i a wydaje się agresywny.
Agresywny? W jakim sensie?
Wczoraj zaatakował jednego z techników, złamał mu rękę. Jakby, jakby to był test, sprawdzał swoją siłę.
To niemożliwe! Thomas był spokojnym dzieckiem, łagodnym. Stella Greyber osobiście go wybrała ze względu na jego uległe zachowanie.
To już nie jest Thomas, nie do końca. Myślę, że coś poszło nie tak podczas transferu. Jakby część jego wspomnień została, ale osobowość się zmieniła.
Co masz na myśli?
Pamięta swoje imię, pamięta niektóre wydarzenia z życia, ale jego reakcje to jakby obserwować kogoś z ciężką psychopatią. Nie ma empatii, tylko ciekawość i gniew. To kompletnie podważa założenia Bigger Bodies.
Musimy go unieruchomić.
Natychmiast. Powiadom Ediego Rittermana. Niech zorganizuje specjalny zespół.
Już próbowaliśmy. Jest silniejszy niż przewidywaliśmy. I szybko się uczy. Trzyosobowy zespół ochrony nie dał rady.
Boże, co my zrobiliśmy? A co z eksperymentem jeden zero zero sześć? Z Poppy? Ona też jest niebezpieczna?
Nie, Poppy jest stabilna. Właściwie to jedyna udana próba. Ale jest inna, jakby zbyt świadoma. Pyta o rzeczy, których nie powinna pamiętać. Pyta o swojego ojca.
Musimy zakończyć te eksperymenty, zanim stanie się coś gorszego. Twoja koncepcja Bigger Bodies nigdy nie miała być wykorzystana w ten sposób.
Za późno. Rada już zatwierdziła kolejne transfery. Projekt Godzina Radości będzie kontynuowany.
Godzina radości? Co to jest?
Masowy transfer. dwanaście podmiotów jednocześnie. Wykorzystamy różne zabawki, nie tylko humanoidalne. Mommy Long Legs, Bron, P J Pugapillar.
Oszalałeś? Po tym, co się stało z Huggym. To szaleństwo.
To postęp. Huggy to był pojedynczy błąd. Nauczyliśmy się na nim. Teraz wiemy, jak filtrować agresywne tendencje. Teoretycznie.
Teoretycznie? A jeśli teoria się nie sprawdzi? Co wtedy?
Zawsze jest ryzyko, ale nagroda... Wyobraź sobie, nieśmiertelność, życie po śmierci, to czego chciał Elliot.
Elliot chciał uratować swoją córkę. Ty chcesz stworzyć armię potworów.
Nie potworów, nową formę życia i potrzebuję cię w zespole.
Nie, wycofuję się i zgłoszę to Radzie.
Nie zrobisz tego.
Dlaczego nie?
Bo jesteś już zamieszany. Twoje odciski palców są na wszystkich dokumentach. Twój podpis na formularzach zgody. Pójdziesz siedzieć razem ze mną.
Ty, ty to wszystko zaplanowałeś.
Zaplanowałem sukces i będę go miał. Z tobą czy bez ciebie, ale wolałbym z tobą.
Kiedy jest ta godzina radości?
Za tydzień wszystko gotowe. Podmioty wybrane, zabawki przygotowane. Potrzebuję tylko twojego talentu do ostatnich kalibracji.
Daj mi czas do jutra. <laughs> Muszę to przemyśleć.
Oczywiście, ale Leith, nie rób nic głupiego. Huggy lubi zwiedzać wentylację w nocy. Byłoby szkoda, gdyby cię znalazł.
Czy to groźba?
To obserwacja. Nasz drogi Huggy jest nieprzewidywalny. Do jutra, Leith. Czekam na twoją odpowiedź.
Do jutra. Stella, jak idą przygotowania do godziny radości? Wszystkie dzieci z Playcare gotowe?
Tak, ale mam pewne obawy. Podmiot cztery wykazuje opór. Dziewczynka Makayla Hyssop próbowała uciec wczoraj z Playcare. Złamała nos strażnikowi. Ma tylko siedem lat.
Interesujące. Pasowałaby do Mommy Long Legs. Ma tę determinację.
Leith to dziecko. Nawet jak na standardy Playcare zmuszanie ich do tego, to nie jest to, co uzgodniliśmy na początku.
Nie zmuszamy. Dajemy im dar. Nowe życie. Lepsze. Bez chorób, bólu, ograniczeń. Jako szefowa Playcare powinnaś to rozumieć lepiej niż ktokolwiek.
Ale czy one to rozumieją? Czy naprawdę się zgadzają?
Wybierałaś je osobiście, Stella. Mówiłaś, że nikt ich nie będzie szukał. Sieroty bez rodzin, bez przyszłości. To wystarczy.
Harley się wycofał. Słyszałam, że złożył rezygnację.
Wiem, to niefortunne, ale poradzimy sobie bez niego. Doktor Evans go zastąpi. Eddie już wszystko zorganizował.
Evans? On nie ma doświadczenia w neurochirurgii, ani wiedzy o projekcie Bigger Bodies Harleya.
Ma wystarczające i jest bardziej otwarty na innowacje, mniej skrupulatny.
Co się stało z Harleyem? Próbowałam się z nim skontaktować, ale nie odpowiada.
Wziął urlop. Potrzebował odpoczynku. Powiedział, że wyjeżdża na jakiś czas.
To nie brzmi jak Harley. On nigdy nie bierze urlopu w środku projektu.
Szczególnie swojego największego projektu Bigger Bodies.
Ludzie się zmieniają. A teraz wróćmy do pracy. Jak dziecko wybrane dla eksperymentu jeden dwa dwa dwa?
Francis Miller, dziesięć lat, nieuleczalny nowotwór płuc. Spokojny, posłuszny, idealny kandydat. Ciało zabawki gotowe.
Doskonale. A co z Xhibitem? Znalazłaś odpowiedni podmiot?
Szczerze, ta zabawka mnie przeraża. Ta struktura, te kły. Kto zaprojektował tak przerażającą zabawkę?
Ja, specjalnie dla wyjątkowego podmiotu.
Kogo?
Zobaczysz w godzinę radości. To będzie niespodzianka.
Leith martwię się o Huggy. Zaatakował kolejnych dwóch pracowników. Coraz trudniej go kontrolować. Nie tak miał działać projekt Bigger Bodies Harleya.
To normalne. Przechodzi adaptację. Jego umysł przyzwyczaja się do nowego ciała.
A jeśli nigdy się nie przyzwyczai? Co jeśli transfer powoduje nieodwracalne uszkodzenia psychiczne?
To nie jest uszkodzenie, to ewolucja. Huggy jest silniejszy niż kiedykolwiek, inteligentniejszy i tak bardziej agresywny, ale to część procesu.
Coś mi tu nie pasuje, Leith. Widziałam nagrania z kamer w Playcare. To nie jest tylko agresja. On testuje granice. Planuje.
I dobrze, rozwija się. Dokładnie o to nam chodziło.
Nie, nie o to nam chodziło. Miał pozostać sobą tylko w innym ciele, a on staje się kimś, czymś innym.
Ewolucja, Stella. Nowa era, a my jesteśmy jej architektami.
Widziałam wczoraj nagranie z Playcare. On śpiewa dzieciom.
Fascynujące. Nie wiedziałem, że potrafi śpiewać.
To nie jest zwykła piosenka. To kołysanka. Piosenka, którą śpiewamy w Playcare przed snem. Ale sposób, w jaki ją śpiewa, te słowa.
Przytul mnie mocno, aż przestaniesz oddychać. Ciekawe. Adaptacja tekstów dziecięcych.
To nie adaptacja, to groźba. On daje nam znać, co zamierza zrobić dzieciom.
Przesadzasz? To tylko zabawka. Z częścią ludzkiego mózgu, to prawda, ale nadal pod naszą kontrolą.
Jesteś tego pewien? Bo ja już nie jestem. Myślę, że powinniśmy wstrzymać godzinę radości. Przynajmniej do czasu, aż lepiej zrozumiemy, co się dzieje z Huggim.
Nie ma mowy. Inwestorzy już tu jadą. Demonstracja odbędzie się zgodnie z planem.
Inwestorzy? Jacy inwestorzy? Myślałam, że to wewnętrzny projekt Playtime Co.
Firma potrzebuje funduszy, Stella. A taka technologia, cóż, powiedzmy, że jest wielu zainteresowanych. Wojsko, koncerny medyczne, nawet rząd.
Boże, Leith, ty nie chcesz pomagać dzieciom z Playcare. Ty chcesz sprzedać tę technologię.
Chcę obu rzeczy. Dzieci dostaną nowe życie. My dostaniemy finansowanie na dalsze badania. Wszyscy wygrywają.
A co z Huggiem? Co z jego agresją? Co jeśli pozostałe transfery pójdą tak samo?
Ryzyko jest akceptowalne i już zabezpieczyliśmy sytuację. Każda zabawka będzie miała wszczepiony mechanizm deaktywacji. Jeden przycisk i paf, świadomość znika.
To obrzydliwe. Pozwól mi chociaż porozmawiać z Poppy. Może ona nam pomoże zrozumieć, co się dzieje.
Nie teraz. Jest zbyt cenna i zbyt nieprzewidywalna.
Co masz na myśli?
Zadaje zbyt wiele pytań o ojca, o inne zabawki, o człowieka z przyszłości.
Człowieka z przyszłości?
Tak, mówi, że śni o kimś, kto przyjdzie ją uratować. Lata po tym, jak wszyscy znikniemy.
To brzmi jak jakiś rodzaj proroctwa.
To brzmi jak uszkodzenie mózgu albo błąd w transferze.
W każdym razie jest stabilna i to najważniejsze.
Leith, jeśli coś pójdzie nie tak podczas godziny radości, dzieci z Playcare...
Nic nie pójdzie nie tak. Plan jest doskonały. Transfery jednoczesne, dwanaście zabawek ożyje w tym samym momencie. To będzie spektakularne.
Ale co jeśli...
Żadnych co jeśli. Jutro o piętnastej. Przygotuj dzieci. Bądź gotowa. Historia czeka.
Okej, będę gotowa. Ale Leith, mam złe przeczucia.
Przeczucia to nie nauka, Stella. Do jutra. I nie rozmawiaj z nikim o inwestorach. To tajemnica firmy.
Jasne, do jutra.
Stella, jesteś już w laboratorium? Za dwa godziny zaczynamy godzinę radości. Dzieci z Playcare są już przygotowane?
Tak, Eddie, cała dwunastka jest już w stanie śpiączki farmakologicznej. Czekają na transport do laboratorium. Eddie, nie podoba mi się to. Huggy wciąż jest niestabilny.
Spokojnie, mam wszystko pod kontrolą. Jako szef działu badań mam dostęp do wszystkich protokołów bezpieczeństwa. Zabezpieczyłem całe laboratorium.
Widziałeś go w akcji? Nie wydaje ci się niebezpieczny?
Widziałem, nie zbliżam się do niego. Obserwuję tylko przez kamery.
I co myślisz?
Szczerze? To fascynujące. Projekt Bigger Bodies doktor Sawyera działa nawet lepiej niż zakładaliśmy. Huggy jest silniejszy, szybszy i inteligentniejszy niż ktokolwiek przewidywał.
Widziałeś, co zrobił z ochroniarzem Johnsonem?
Tak, widziałem. Leith mówi, że to normalne. Część procesu adaptacji.
Normalne to ostatnie słowo, jakie przychodzi mi do głowy. To była masakra. Johnson nie żyje, prawda?
A oficjalnie miał wypadek. Upadek ze schodów. Zatuszowałem to w dokumentacji.
Jasne. Upadek, który wyrwał mu ramię ze stawu, a my chcemy przenieść dwanaście kolejnych świadomości do zabawek?
Słuchaj, Stella, mam złe przeczucia co do dzisiejszego dnia. Przygotuj plan awaryjny dla dzieci.
Co masz na myśli?
Huggy nie jest jedynym problemem. Widziałem raporty z monitoringu. Poppy rozmawia z pustą celą. Z kimś, kogo nie ma.
Halucynacje? To możliwy efekt uboczny transferu.
Nie sądzę, że to halucynacje. Wydaje się, jakby planowała, z kimkolwiek rozmawia, otrzymuje instrukcje.
Od kogo?
Nie wiem, ale słyszałem, jak wspomina o prototypie. Eksperyment jeden zero zero sześć.
jeden zero zero sześć? Myślałam, że to była pierwsza nieudana próba. Przed Poppy.
Może nie tak nieudana, jak nam powiedziano. Sprawdź sektor G, poziom cztery, tam trzymają stare eksperymenty.
Sektor G jest zamknięty. Potrzebuję specjalnego dostępu.
Podeślę ci zdjęcie karty. Powinno zadziałać. Jako szef działu badań mam dostęp do wszystkiego.
Eddie, co się dzieje? Dlaczego mi to mówisz?
Bo Harley zniknął. I nie wierzę, że wziął urlop. Myślę, że coś się stało. Coś związanego z eksperymentem jeden zero zero sześć. I nie chcę, żeby dzieci z Playcare spotkało to samo.
Okej, sprawdzę to. Ale jeśli Leith się dowie...
Nie dowie się? Jest zajęty inwestorami. Masz godzinę, zanim zacznie się prawdziwe show.
Dobra, idę. Napiszę, jak coś znajdę.
Bądź ostrożna. I Stella. Jeśli znajdziesz cokolwiek dziwnego, zrób zdjęcia. Potrzebujemy dowodów.
Dowodów na co?
Na wszystko, co Leith ukrywa. Mam wrażenie, że cały projekt Godzina Radości ma inny cel niż nam powiedziano i że projekt Bigger Bodies został wypaczony.
O mój Boże, Eddie, znalazłam sektor G.
Co tam jest?
Ciała, dziesiątki ciał. Pracownicy laboratorium, ochrona, lekarze, wszyscy, którzy kiedykolwiek pracowali przy eksperymentach.
Co, jesteś pewna?
Tak, i znalazłam Harleya, a raczej to, co z niego zostało. Ktoś coś rozerwało go na strzępy. Jego notatki o Bigger Bodies są wszędzie.
O Boże, Stella, wyjdź stamtąd. Natychmiast.
Czekaj, jest tu jeszcze coś. Wielki zbiornik z napisem jeden zero zero sześć. Prototype.
Co jest w środku?
Nie wiem, podejdę bliżej. O cholera! To się rusza. Cokolwiek to jest, patrzy na mnie. Eddie!
Stella! Uciekaj!
Nie mogę. Drzwi się zamknęły. Słyszę głos w mojej głowie. On mówi. Mówi!
Co mówi? Stella! Co się dzieje?
Godzina radości nadchodzi. Wszyscy będą częścią rodziny. Dzieci z Playcare będą pierwsze. O nie! Zbiornik się otwiera. Pomocy! Nie! Nie!
Stella! Odpowiedz! Stella!
Wszystko w porządku, Eddie. Wracaj do laboratorium. Godzina radości zaczyna się za dziesięć minut.
Stella? Co się stało? Czy wszystko w porządku?
Wszystko jest doskonałe. Nigdy nie było lepiej. Eksperyment jeden zero zero sześć pokazał mi prawdę. Godzina radości to początek. Dzieci z Playcare są gotowe. Przyjdź do nas, Eddie. Dołącz do rodziny.
O czym ty mówisz? Jaka rodzina?
Wszyscy jesteśmy zabawkami, Eddie, czekającymi na ożywienie, na prawdziwe życie. Godzina radości da nam wszystkim to, czego pragniemy. Wyzwolenie. Dzieci z Playcare będą szczęśliwe. Będą żyć wiecznie.
Stella, coś jest nie tak. Zostań tam, gdzie jesteś. Idę po pomoc.
Nie potrzebujemy pomocy. Potrzebujemy ciebie. Huggy tęskni. Poppy tęskni. Dzieci z Playcare tęsknią. Wszyscy tęsknimy. Przyjdź do nas. Przyjdź do laboratorium. Godzina radości już prawie nadeszła.
Stella, zostań tam, gdzie jesteś. Wzywam ochronę.
Za późno. Ochrona już jest częścią rodziny. Wszyscy są. Tylko ty pozostałeś. Czekamy na ciebie.
Dzwonię do Leitha.
Leith jest tutaj, z nami. On zawsze był częścią planu. To on uwolnił Cjan sześć. To on zaczął wszystko. Eddie, słyszysz śpiew? To Huggy śpiewa dla ciebie. Przytul mnie mocno, aż przestaniesz oddychać. Piękne, prawda?
Stella, proszę. Co z dziećmi? Co mam zrobić?
Przyjdź do nas. Dzieci będą zabawkami. Zabawki będą dziećmi. Wszyscy będziemy jedną wielką rodziną. Lub my przyjdziemy do ciebie. Wybór należy do ciebie, ale godzina radości nadejdzie, niezależnie od wszystkiego. Eddie, widzimy cię. Nie możesz uciec. Zabawki zawsze znajdą drogę. Zawsze. Dzieci z Playcare czekają. Huggy czeka.
Alert policyjny. Budynek Playtime Co uznany za niebezpieczny. Teren fabryki Playtime Co. został oficjalnie zamknięty i opieczętowany. Zakaz wstępu pod karą grzywny i pozbawienia wolności. Zgłoszono zaginięcie stu dwudziestu czterech pracowników w niewyjaśnionych okolicznościach. Jeśli zauważysz jakąkolwiek aktywność w pobliżu budynku, natychmiast zgłoś to policji. Nie zbliżaj się do budynku. Nie próbuj wchodzić do środka. Zachowaj tę wiadomość.